Pięć sposobów na zarabianie z kanału na YouTube. Lecimy od najgorszego do najlepszego i założę się, że numer dwa totalnie Cię zaskoczy. Numer jeden, promowanie skamu. Mówię o tym tylko dlatego, że ostatnio do mojej klientki napisał jakiś szemrany gość i spytała się mnie, czy warto w to iść. Będę szczery, prawie każdy kanał YouTube, który jakkolwiek się rozwinął, dostaje takie wiadomości, ale w obecnych czasach warto jest weryfikować, czy coś faktycznie jest skamem, czy tylko się wydaje. Bo paradoksalnie najładniejsze strony z najlepszymi opiniami obecnie mogą być największym skamem, a mój mentor ma najbrzydszą stronę na świecie i daje naprawdę zajebistą wiedzę. Numer dwa, i tutaj będzie zaskoczenie, reklamy na YouTubie. Większość osób myśli, że to jest najlepszy sposób na zarabianie z YouTube'a, ale prawda jest zupełnie inna, bo musisz mieć naprawdę gigantyczne zasięgi, żeby to jakkolwiek się opłacało. Zobacz, w rok wygenerowałem ponad milion trzysta tysięcy wyświetleń i zarobiłem, uwaga, nieco ponad trzy tysiące złotych. Jak na cały rok pracy i wstawianie dwóch filmów w tygodniu, to chyba nie jest zbyt dużo i to prowadzi mnie do sposobu numer trzy, czyli współprac reklamowych. Tutaj chyba nie trzeba za wiele tłumaczyć, ale jest jedna bardzo ważna rzecz w takich współpracach. Jak masz zasięgi, to albo firmy do ciebie piszą, albo ty piszesz do firm, ale ważne jest to, żeby brać tylko takie współprace, które faktycznie łączą się z tym, o czym tworzysz content na co dzień. Dzięki temu dostaniesz po prostu dużo większe pieniądze i ta współpraca będzie trwać dłużej, bo firma zobaczy, że to faktycznie działa. Sposób numer cztery i tutaj uwaga, bo myślę, że jest to kopalnia złota w dwa tysiące dwudziestym szóstym i jest to tworzenie własnych produktów i promowanie ich właśnie kanałem na YouTubie. I być może masz już swój produkt albo myślałeś, żeby go stworzyć, tylko pytanie brzmi, czy jest on dobry, bo bądźmy szczerzy, większość osób nawet nie wie, jak dużo pracy zajmuje stworzenie takiego fenomenalnego produktu, a myślę, że w czasach A I tylko takie produkty będą się sprzedawać, ale co najważniejsze, będziesz mógł za nie pobierać dużo więcej kasy. Więc w międzyczasie, budując swój kanał na YouTubie, możesz w tle planować rozwój swojego produktu i zadziała to fenomenalnie, a jeżeli połączysz to jeszcze ze sposobem numer pięć, czyli YouTube'owym lejkiem sprzedażowym, to nic cię nie zatrzyma. Czym jest ten lejek i jak go wdrożyć u siebie? O tym powiem w kolejnej rolce, więc obserwuj już teraz i ciao.